Witam. Jakiś czas temu, czytając Sydonię Elżbiety Cherezińskiej, którą zresztą omawiałem na kanale swego czasu, złapałem się na tym, że tak naprawdę nie za dużo wiem o historii Pomorza Zachodniego. No, praktycznie nic, poza tym, co gdzieś tam się ogólnie czytało czy słyszało. No i zwróciłem na to uwagę, rozmawiając między innymi z moimi rodzicami, którym tą książkę także poleciłem. No i ojciec wspomniał, że coś tam na półce na ten temat ma, poszukał, no i w ten sposób w moje ręce trafiła książka Zygmunta Borasa Książęta Pomorza Zachodniego. Temat faktycznie ciekawy i jakoś nieszczególnie szeroko u nas kojarzony. Podejrzewam, że dlatego, iż pomimo dzisiaj połowa Pomorza Zachodniego jest częścią Polski, to tak naprawdę obszar ten, chociaż sąsiadował z nami, tak naprawdę nigdy nie był szczególnie mocno związany z Polską. Czy to politycznie, czy to gospodarczo, czy to kulturowo. Jedynie etnicznie, ponieważ Pomorze było zamieszkane przez ludy słowiańskie. Jednakże należy pamiętać, że ze względu na kwestie czy to polityczne, czy to religijne, obszar ten ciążył dużo bardziej w kierunku obszaru niemieckiego, czy to nawet Skandynawii, niż w kierunku ziem piastowskich, które kojarzyły się Pomorzanom niezbyt, delikatnie mówiąc dobrze, za sprawą polityki naszych władców piastowskich, takich jak czy to Chrobry, czy chyba jeszcze bardziej Herman, którzy nie zapisali się tam szczególnie dobrze. W efekcie czego Pomorze szło niejako swoją drogą, rozwijając dość unikalny w tym rejonie model polityczny, oparty na specyficznie pojmowanym pacyfizmie i nieangażowaniu się w jakieś szczególnie wielkie wydarzenia historyczne. Takie trochę, można powiedzieć, prowincjonalne nawet podejście sprawiło, że Pomorze przetrwało prawie 600 lat w tym rejonie, nie niepokojone jakimiś szczególnie poważniejszymi burzami dziejowymi, unikając ich. Więc można by pomyśleć, iż książka poświęcona historii dynastii Gryfitów, która rządziła tam prawie 500 lat, co jest, trzeba przyznać, imponującym rezultatem, nie będzie szczególnie interesująca. Czy to prawda? Poniekąd tak, poniekąd nie. Już tłumaczę, o co chodzi. Faktycznie, niewielu z tych władców to ludzie na miarę, dajmy na to, nie wiem, Chrobrego, Karola Wielkiego itd. Próżno tu szukać wielkich wojowników, polityków działających na skalę ogólnoeuropejską i tego rodzaju wybitnych person. Zdarzają się naprawdę pojedyncze przypadki. Większość tych ludzi tak naprawdę starała się prowadzić politykę regionalną, zachowując dystans od wszystkich sąsiadów, starając się utrzymać równowagę pomiędzy silniejszymi sąsiadami, a jednocześnie nie mając, trzeba to im oddać, większych ambicji politycznych. <laughs> Jak na ironię, Gryfita, który miał największy wpływ teoretycznie na politykę europejską i mógł faktycznie stać się kimś wielkim, czyli Eryk II, który w pewnym momencie miał pod swoją komendą praktycznie całą Skandynawię, bardzo szybko wszystko stracił, gdyż okazał się człowiekiem co najmniej miernym. Natomiast zdecydowana większość gustowała bardziej w rozbudowie własnych pałaców, polowaniach lub byciu mecenasami sztuki. Więc, jak sami widzicie, próżno tutaj szukać jakiejś takiej rzeczywiście ciekawej i bardzo zajmującej historii. Ale z drugiej strony autor tej książki, Zygmunt Boras, podszedł do tematu w sposób, trzeba mu oddać, interesujący. Myślę, że wiedział, iż ma do czynienia z historią, która sama w sobie może nie być aż tak porywająca, w związku z czym historię Pomorza przedstawił, można powiedzieć, trochę na tle dynastii, która nią rządziła. Bo książka nosząc tytuł Książęta Pomorza Zachodniego, tak naprawdę jest historią Pomorza rządzonego przez Gryfitów, ale opowiedzianą właśnie przez pryzmat Gryfitów. Czyli mamy poszczególne rozdziały poświęcone życiu i rządom poszczególnych książąt i poprzez ich życie, na tyle, na ile oczywiście o danym życiu wiemy, opowiadana jest historia Pomorza. I taka trochę bardziej osobista, skupiona na poszczególnych ludziach historia, trzeba przyznać, wypada już ciekawiej i bardziej zajmująco niż suche przedstawienie faktów. Co do zresztą suchości. Książka pochodzi z 1968 roku, jej pierwsze wydanie zaznaczmy, co nie powinno dziwić. W PRL-u bowiem w pewnym momencie był bardzo mocny nacisk na przedstawianie historii tak zwanych ziem odzyskanych, czyli Pomorza Zachodniego, Śląska i tak dalej. Często przez wiadomy pryzmat i z zachowaniem pewnej słuszności ideologicznej, co prowadziło często do różnego rodzaju fikołków historycznych, pisania o odwiecznie słowiańskich ziemiach, a czasem nawet, co mnie zawsze szczególnie bawiło później, kiedy już trochę więcej na ten temat poczytałem, prasłowiańskich i tak dalej, i tak dalej. Prawdopodobnie ta książka w swojej oryginalnej wersji także miała trochę tego rodzaju chochołów, natomiast mam tu na szczęście trzecią edycję tej książki, wydaną już po zakończeniu PRL-u, rozszerzoną, wzbogaconą i poprawioną. Nie tylko o kolejne fragmenty, których w oryginalnej wersji nie było, ale także, przynajmniej tam na podstawie lektury mogę stwierdzić, raczej dość normalną. Takie wstawki, które mogą trochę przypominać klimaty PRL-u, zdarzają się naprawdę incydentalnie, a całość napisana jest w porządku. Mówię właśnie w porządku, ponieważ Autor nie mógł tej książki napisać na nowo. Ona napisana jest takim trochę dziwnym stylem. Nie jest to opracowanie w 100% naukowe, spełniające wymogi i tak dalej dotyczące opracowania naukowego, ale jednocześnie styl pisania jest taki jeszcze trochę bardziej historyczny. To nie jest na pewno książka taka popularna, którą możemy dać do przeczytania jakiemuś zupełnemu laikowi, bo myślę po prostu, że go znudzi. <laughs> Uczciwie to muszę przyznać. Natomiast jeżeli kogoś po prostu interesuje zagadnienie i chciałby przeczytać na ten temat jedną książkę, nie za długą też zaznaczmy, a która ładnie i przekrojowo omówi temat, to wydaje mi się, że jest to dobra rzecz. Zaznaczmy od razu. Historia kończy się tam, gdzie kończy się tak naprawdę historia Pomorza Zachodniego jako niezależnego państwa. Bo w momencie, w którym umiera tak naprawdę ostatni z książąt pomorskich, Pomorze Zachodnie przestaje istnieć jako państwo i zostaje tak naprawdę rozszarpane przez silniejszych sąsiadów błyskawicznie. Jak do tego doszło? Jak to państwo powstało, jak ono funkcjonowało, jak się dzieliło i tak dalej. Wszystko w tej książce zostało moim zdaniem ładnie opisane, więc jeżeli macie tak jak ja i chcielibyście się czegoś dowiedzieć o tym, myślę, że uczciwie można powiedzieć, zapomnianym tworze politycznym na mapie Europy Środkowo-Wschodniej, to wydaje mi się, że to opracowanie będzie całkiem niezłe. Naturalnie, jeżeli czytaliście jakieś inne książki na ten temat i uważacie, że jest coś ciekawszego i lepszego w tym temacie godnego polecenia, będę zobowiązany za wspomnienie o tym.